Dzień dobry. To nasz kolejny odcinek numer siedem. Kontynuujemy ćwiczenia w obrębie rozkręcania układu biodrowego. To są ćwiczenia dodatkowe, wspomagające, które tak naprawdę w, dla młodego zawodnika bardzo w, ułatwia później w ruchomość w, w trakcie biegu płotkowego. Podstawą tak naprawdę tego ćwicze-, tych ćwiczeń wszystkich, które tutaj pokazujemy, jest też stabilizacja, tak? Czyli przechodzenie w pozycji pionowej, tak żeby się nie kołysać, tak żeby tak naprawdę w-, podciągać kolano w pod pachę, żeby przede wszystkim też jest zwiększyć ruchomość nogi zakrocznej czy nogi atakującej. Istotą w tych ćwiczeniach też jest przede wszystkim utrzymanie w pionizacji, praca w rąk, też żebyśmy nie uciekali gdzieś daleko z rękoma, w, tylko tak naprawdę pilnujemy, żeby, żeby to było bardzo podobne do już też do ułożenia tułowia czy rąk do, do biegu. Podnoszenie nogi, tak, tak samo to już jest przeciwstawne, żeby nie uciekać gdzieś na, na, na bokach, tak, żeby to nie był samolot, tylko pilnujemy, że po prostu, żeby każdy ruch był równy i w, żeby nie, się nie krzywić. Pamiętamy, że u, u, ćwicząc w zasadzie na, w każdym elemencie tak naprawdę musimy podtrzymywać palce, u, utrzymywać ruch palce na siebie, tak żeby cały czas w, w każdym układzie w przenoszenia i położenia, postawienia stopy, żeby kierować się w, na wprost tak naprawdę, tak jak biegamy. Musimy dostosować wysokość płotków do, do zawodnika. Wiadomo, że po prostu, że jeżeli ćwiczymy z zawodnikami niższymi, te płotki muszą być na pewno znacznie niższe. Tak? Jeżeli mamy już zawodników doświadczonych, zawodników wyższych, wiadomo, że po prostu, że, żeby im nie ułatwiać życia, zwiększamy tak naprawdę te płotki w, po to, żeby ten zakres ruchomości był po prostu większy.
Będzie nam bardzo miło, jak będziecie w, też informować nas, co tak naprawdę Wy potrzebujecie z naszej strony, co potrzebujecie, w jakich informacji, jakie w, na przykład nas, następne odcinki. Jeżeli chcecie dalej tak naprawdę, żebyśmy to prowadzili, coś, co będzie Was bardziej interesowało, dajcie nam sygnał, dajcie w ten, komentujcie, piszcie. Oczywiście subskrybujcie nasz kanał i pozdrawiam serdecznie.